Dochodziliśmy. Otóż mniej więcej dwa lata temu otrzymaliśmy taką wiadomość od ówczesnego już ministra rolnictwa, że na, na rzecz lokalnych grup działania w ramach Funduszu Rolnego będziemy otrzymywać środki w takiej wysokości, że starczy tych pieniędzy zaledwie dla jednej trzeciej lokalnych grup działania w naszym regionie. Możemy więc sobie łatwo wyobrazić, co by było, gdybyśmy nie mogli podpisać umów mniej więcej z dwie trzecie lokalnymi grupami działania. I gdyby jeszcze ta grupa znalazła się w tym gronie. Wtedy rozpoczęliśmy rozmowy, bardzo trudne rozmowy w zarządzie województwa wielkopolskiego, byśmy wzorem dwóch innych regionów wprowadzili w naszym województwie tak zwaną wielofunduszowość. A więc żebyśmy wsparli fundusz rolny z pieniędzy, które są dedykowane dla Wielkopolski, a więc w ramach Funduszy Europejskich dla Wielkopolski, z Funduszu Społecznego i z Funduszu Rozwoju Regionalnego. Tak jak mówiłem, nie były to rozmowy łatwe, no bo trzeba było tam wygospodarować środki i przekazać na rzecz lokalnych grup działania. Ale po tych dyskusjach udało się do tego doprowadzić i z tych dwóch funduszy dla lokalnych grup działania przekazaliśmy pięćdziesiąt milionów euro. To daje nam łącznie dla trzydziestu lokalnych grup działania funkcjonujących w Wielkopolsce sto dwadzieścia osiem i pół miliona euro. Dzięki temu nie dość, że podpisujemy umowy ze wszystkimi, to te budżety, i myślę, że o tym będzie mówił jeszcze pan prezes, te budżety znacząco wzrosły. Zmieniły się również strategie rozwoju regionalnego, dlatego że trzeba było uwzględnić realizację zadań, które obejmowały również te dwa fundusze. O tym też będzie mowa. Nie ukrywam, że pod tym względem mam dużą satysfakcję, bo y, dzięki temu, że mamy trzydzieści lokalnych grup działania, te środki trafiają w konkretne miejsca i te dedykowane dla lokalnej grupy działania tutaj w powiecie kępińskim, bo akurat ta grupa jest jedną z nielicznych, która swoim zasięgiem obejmuje powiat w całości, pozwalają na to, że te środki trafią na ten rozwój tylko i wyłącznie u państwa. Na różne działania, ale myślę, że to jest najistotniejsze, bo właściwie pokrywamy terenem działania tych lokalnych grup wszystkie gminy w naszym regionie. I to jest, nie ukrywam, bardzo ważne. Jeśli chodzi o środki dla lokalnej grupy działania Wrota Wielkopolski, jest to ponad trzy i pół miliona euro i na taką kwotę dzisiaj podpiszemy umowę. Także panie prezesie, bardzo serdecznie gratuluję. Dziękuję też za to, co robiliście w poprzedniej perspektywie, bo myślę, że to jest też taki moment i mogę to powiedzieć, że bardzo wysoko oceniamy działalność tej lokalnej grupy działania, a co może potwierdzić pan prezes Ireneusz Witkowski, nie mówię tego na każdym spotkaniu. Więc myślę, że brawa dla pana prezesa i dla jego współpracowników, bo to nie łatwe.
Szanowni Państwo, tu akurat też mam szczególną satysfakcję. Sąsiadujemy z trzema innymi województwami, łódzkie, opolskie i dolnośląskie, i żadne z nich nie zdecydowało się na wielofunduszowość. A więc środki dla lokalnych grup działania tam będą mniejsze, mimo że zachęcałem kolegów marszałków, żeby jednak skorzystali z naszej, może nie z naszej oferty, tylko z, żeby skorzystali z tego, co my robimy. No tak nie zrobili, więc zawsze jak będziecie na pograniczu się spotykali, to możecie powiedzieć, że w Wielkopolsce tych środków jest po prostu więcej, dzięki temu, że potrafiliśmy się z tych dwóch funduszy również podzielić z lokalnymi grupami działania. Ale mówię o tym też dlatego, że w województwie łódzkim na przykład powstało dwanaście nowych lokalnych grup działania. One powstały z powodów politycznych i to doprowadziło do tego, że do tej pory nie są rozstrzygnięte sprawy sporne, bo przecież jak jedna grupa funkcjonowała i druga powstała, to tylko jedna mogła otrzymać środki, sprawy są w sądach i tam tych umów nie podpisuje, nie podpisuje samorząd województwa. Myślę, że warto o tym też powiedzieć, bo przechodząc płynnie do tego, chcę powiedzieć, że w Wielkopolsce żadna z lokalnych grup działania nie zdecydowała się na to, żeby złożyć protest. Te środki, tak jak mówiłem, starczyło, tych środków starczyło dla wszystkich, ale z powodów ambicjonalnych też w sąsiednim województwie postanowiono się odwołać i też ten proces dłużej trwał. I chciałem tu podziękować panu prezesowi za to, że właśnie trzydzieści lokalnych grup działania mogło się porozumieć i nie składało tych protestów. Dlatego jesteśmy w tym momencie, że w, w styczniu podpiszemy wszystkie umowy ramowe ze wszystkimi grupami. Za to bardzo serdecznie dziękuję, bo myślę, że warto na to też zwrócić uwagę. Szanowni Państwo, i już na zakończenie chciałem podziękować również pracownikom Departamentu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i na ręce pani dyrektor Izabeli Mroczek tutaj obecnej, bo to jest bardzo dużo pracy, cały ten proces. Zobaczycie Państwo, jak on długo trwał. Ocena trzydziestu strategii przez pracowników, przez ekspertów, szereg działań, które trzeba było podjąć, a też trzeba powiedzieć, że my na pomoc techniczną, a więc wdrażanie tych programów, również nadzór nad lokalnymi grupami, mamy mniej środków niż w innych województwach, bo uważają, że jesteśmy za bogaci, więc tym bardziej za to bardzo serdecznie pani dyrektor dziękuję. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie, gratuluję, życzę, żeby udało się te środki wykorzystać, żeby one służyły. No, samorządowcom nie muszę jakoś szczególnie mówić, bo wiedzą, jak ważne są to środki. Ważne są te duże, oczywiście, ale dla społeczności lokalnych często te małe wydają się być ważniejsze od tych dużych, więc życzę, żeby udało się z nich skorzystać, żebyście też mieli Państwo satysfakcję, że te środki rozwijają Wasze miejscowości, bo taki jest ten cel zasadniczy. Jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie, bo dzisiaj warunki wydaje mi się, że trudne.
Ale cieszę się, że możemy się spotkać. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu gratuluję. Dziękuję bardzo.